Nie, bez jej.
Ała.
Aj, cwelu! Okej, mam nagrywanie.
No, przywitajcie się po
Super.
Dobra, ziemanego wszystkim.
kolei.
Siemano.
O, witam serdecznie. To co, dzisiaj przechodzimy mapkę Escape.
No i co?
Wiecie, jak ona się nazywa?
<laughs>
A, <laughs> dobra, nieważne.
Tutaj jest tabliczka, pewnie nazywa się Star.
Wiem, ja wiem, ja wiem.
<laughs> Nie, dobra.
Ty.
Kto czyta zasady?
Czekajcie.
Kto czyta zasady?
Ja mogę zasady, mamy grać na peaceful, a nie, mamy grać peaceful to jest poziom noob, normal to jest poziom super, a hard to jest pro. Na jakim mamy?
Na jak ustawiamy?
Na normalu.
No dobra, odsłońcie mi.
A, normal.
Zgasić wybuchy creeperów. Creeperów pisze się przez C. Nie rozwalać klocków, dopóki ja ci nie każę lub sugeruję, ale powinniście wiedzieć, bo dostaniecie odpowiednie narzędzia, kiedy będą potrzebne.
A ja tu dalej nie widzę.
Zbieraj sztabki złota, są 64 kawałki do znalezienia. Subskrybuj coś tam, jak zrobisz let's playa tej mapy na YouTube, to pytam tylko o link mojego kanału, coś tam, żeście rozwalili, dobra.
Au.
No i tutaj jest, że mapka nie będzie łatwa. Mamy tam 64 złota, powodzenia, to zaczynamy i tu już widzę skrzynkę chyba. Ale jest pusta.
A czekajcie, bo tutaj nad tymi łóżkami są chyba, nie?
Bo ja ją zakosiłem.
Ustaw sobie spawn.
Bo to, dobra, to śpimy.
Ej, co? A.
O, nie da się.
Monster.
Monsters.
Potwory są za blisko.
Dobra, ej, to patrzcie, tutaj są skrzynki i każdy z tej skrzyni niech weźmie sobie po jednej takiej gród.
A właśnie.
Tu, z tej pierwszej.
Aha.
O.
Z tamtej. I dwie pochodnie.
Ej, ja chciałem ten miecz.
<laughs> Nie, dobra. Jakoś sobie poradzimy.
Cześć, ja nie mam jeszcze jabłka.
Gracz drugi, bierzemy sobie te rzeczy.
Dobra.
A ja wziąłem sobie kamienny.
Ach, mam drewniany. Będę koksił drewniany.
Ustawiamy sobie EQ.
Tam są na dole...
O, moich oczu nie widać.
Ej, dobra, kto skacze pierwszy?
Tam są na dole potworki, bo ja je widzę. Ja mogę.
No dobra, ja drugi. Gdzie jesteśmy?
Hop, ziub.
Gdzie jesteśmy? O, dobra.
A, wy tutaj.
O nie, od razu labirynt?
Pingwin, spróbuję się wydostać z tej... Ojej.
Kto to robił tą mapkę?
Ej, nie, stójcie, stójcie, każdy idzie gdzie indziej.
Nie.
Nie! A co to jest?
Jakiś pingwin to robił.
Jakiś murzyn.
Dyslektyk na...
Ej, co mieliśmy znaleźć?
Ha!
Creeper! Tu creeper jest.
Gaś wybuch.
Ej, dobra, ja znalazłem.
To jest taki labirynt, czy co?
Ja znalazłem, ja znalazłem. Chodźcie za moim nikiem.
Ej.
Idźcie za moim nikiem.
Ja widzę Foxa.
No, a ja nie widzę... Aha, gdzieś...
Na górze, o to, kurde.
Tędy jakoś chyba.
Tu wyjdę do was, zobaczcie, tu, tu.
Aha, tam, dobra. Ale czekaj, jak ty się tam dostałeś?
Tu, o tu.
<laughs> Jak ty się tam dostałeś?
O.
O, dobra, już wiem, już wiem.
Naokoło, tutaj naokoło musicie iść.
Chyba jestem.
Dobra, idę za Foxem. O, spoko. Dobra, już pędzę niczym.
O, creeper! Creeper!
Au, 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 au,
Creeper!
Ale urwał.
au, au.
Mam serduszko, mam jedno serduszko.
Żryj.
Ej, wychodźcie. Nie mogę wyjść, o dobra.
Wbijamy na górę. Dobra, siema.
Jestem.
A ciebie jeszcze nie ma.
Ale tu jest dalej labirynt.
<laughs>
Fuck off. Nie lubię
No
Ej, coś cię ścięło u
labirynt.
dalsza część.
mnie, bo ty jesteś na dole.
Tu jest spa tego. Uważajcie, bo są pułapki, bo już na jedną trafiłem prawie. Chyba że to było tak specjalnie.
Dalsza. Creeper! Creeper!
Może
Fuck!
Dobra, idę za Raxem.
tu...
O kurde.
Creeper! Tam jest creeper, uważaj.
Może nie.
O nie, on wybuchnie.
<laughs>
<laughs>
Chyba padłeś. Kiepsko. Co teraz?
<laughs> Hit ground too hard, czyli nie zabił cię creep.
O!
No to tak.
Ej, mapę rozwaliliśmy już. <laughs> Czemu mi itemów mi nie zbiera?
Jak to? Ej, Fox, bo ty jesteś u mnie cały czas tam na dole i nic nie robisz.
Dobra, jestem za Unluckim.
A Fox się ściął, u ciebie Rax też?
No.
No, coś cię ścięło.
No to kiepsko, to czekajcie.
Ja tutaj chodzę sobie bez EQ.
Dobra, dalej labirynt.
Nie.
Dobra, jestem.
Wcale. Takie bugi jak cholera.
Ej, ale rozwaliliśmy już mapę.
Tam, cicho. Cicho, cicho.
Nic nie ma?
O, jest wyjście.
Gdzie znalazłeś?
Aha, bo to rozwalone jest.
No, <laughs> tak, dokładnie.
<laughs> Ej, kurde, muszę sobie teraz...
O, jest tu, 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 chodźcie za mną.
Czekaj. Muszę sobie zbudować.
Chodźcie, chodźcie za mną. Tu.
Idę.
Fox, chodź za mną.
Czekaj, czekaj.
Dobra, jestem. Ej, mam
Nie stoisz w miejscu.
Fox tutaj, tu chodź.
9 piaskowca. Mogę sobie zbudować coś, jak będzie potrzebne.
Spoko, mam niemiłe lagi, nie wiem czemu.
Dobra, o tu, tu chodź, tu chodź, tu. Tu za to, idź, cofnij się, tu do przodu.
Idę, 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 idę.
Nie.
Tutaj do przodu i tu, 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 tu i tu jest wyjście.
Okej.
Wow.
Pingwin, kurde, znów musimy się moczyć.
Nieźle, nieźle. Kolejna część.
Nieźle, nieźle.
Kaktusy.
O, tutaj jest tabliczka.
Cholera.
Pingwin z palmy, to może się da coś z tego zrobić.
Ej, mam tego, mam piecyk.
Bruk.
Dobra, ja już chyba kapuję, o co.
I drzwi, i drzwi.
Pewnie trzeba będzie znaleźć piecyk
No to mam.
i zrobić płytkę naciskową.
Piecyk jest tutaj.
Fox ma piec.
Trzeba zrobić płytkę naciskową.
A macie jakieś itemy?
No, robi się. Dobra, to ja zrobię.
Ja mam papier.
Ja mam, no też mam papier i mam 9 piaskowca, bo z tej rozmalonej mapki wziąłem.
A nie, to wyrzuć, to wyrzuć. Czekajcie, bo nalewam sobie kolę.
Dobra, to o kurde, że no. Goga gola, super gola.
Chyba mi się lagi ogarnęły, chociaż nie wiem w ogóle czemu miałem. Masz już płytkę?
Superkowo, wychodzi. O.
Czekajcie, bo weszliście we mnie i...
Uważaj, tutaj lawa jest.
Ja sobie tu na shifcie.
A.
A!
Oj, oj, oj. Ej, nie bawcie się tym. <laughs>
Tu jest woda, tu jest woda.
Uwaga, muszę przeskoczyć.
Oj, oj, oj. O!
Kurde, Fox!
<laughs> Tam woda jest.
A, okej, jakby coś, to jest tam woda. A, kurde, ale mnie spychacie.
Au.
O, schabik. Zabierać? A, wygnoję.
Ej, właśnie, bo my mieliśmy ogółem zbierać złoto.
Nie! Zostawić mi coś!
Ej, pali się tu, dobra. Ej, pali się to wszystko, no dobra.
Z tego, ej, patrzcie, z tego, co mam w ręku, trzeba będzie zrobić złoto.
Nie, czekaj, ja się cofam.
Samorodek.
No tak samo, tutaj, ej, tutaj może być coś na dole, dobra, nie ma nic.
A, pusta tabliczka.
Wygląda jak stara biblioteka.
Kurde, ja tu nic nie widzę, boż.
Ej, co było w tej skrzynce tutaj?
Sprawdzą wszystkie.
A! Spadłem.
Gdzie?
Kurde.
Sprawdźcie wszystkie przegródki.
O, otworzyłem drzwi, no zarąbiście padłem.
Oj.
To chodź tu, tu trzeba iść.
No chodź. Tak, fajnie, dobrze ci mówić.
No to skacz tam.
Fox, tutaj trzeba. No dobra, tu idę.
I weź mnie Raxi tepnij.
I co, dobrze?
Raxi tepnij, bo...
Ej, a jak była tam ta lawa, to tam było jakieś przejście?
Gdzie ja spadłem?
No.
Była dźwignia, nie? No to dobra, naciskam, a tu bum, odpadło i patrz.
Oj, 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 oj. Pobłądziłem.
Tepnij Rax.
Skoczyłem w złą dziurę.
Dobra.
Mnie też możesz tepnąć.
Ofica. Uhuhu, uhu. O, jestem. Okej, Jasiu. I what now? I chyba źle się stało, żeśmy tutaj spadli na dół.
Dziękuję. A nie, tutaj jest dobrze chyba. Cześć.
No ale co dalej?
Nie mam pojęcia. Tu nie. Na dół coś.
Może, czekaj, ja się... Ej, łapcie to, łapcie mięsko, żeby się nie zmarnowało.
Ja mam.
Ja tam skoczę i zobaczę, co tam słychać. Aha, tu nie ma nic.
A samorodki mogły się oddać?
Haha!
Spaliły nam się samorodki. Ej, no to nie wiem.
<laughs>
Ej, no to... Kurde, no co jest teraz?
Nie wiem, co trzeba tu zrobić.
A to jest jakaś dźwignia.
Gdzie?
No ja tą dźwignię właśnie otworzyłem i spadłem.
Aha, jesteśmy. Oj, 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 oj. Aha, czy taka pułapka.
No.
Czekajcie, dobra.
Może tą dźwignię trzeba zabrać. Wziąć tak, zrobić. I teraz zabrać. O kurde, otworzyło się. Nie!
No, kiepsko.
I znowu.
<laughs>
<laughs> I się mięso spaliło.
Ej, nie za dobrze nam to idzie. <laughs> O, dziękuję.
Dobra. Ja też chcę.
Ale czekaj, bo teoretycznie można wskoczyć tutaj na górę chyba.
O!
No.
Czekaj, jeszcze pójdę tu.
Tam nie ma, nie, nie!
Jeszcze pójdę tu.
Tam nie ma nic, ja tam byłem.
Kurde, powalona mapa.
To jeszcze trzeba iść.
To trzeba było na początek wziąć coś łatwiejszego.
Ale czekaj, o jestem, ej, chodźcie.
Na przykład
Chyba trzeba po biblioteczkach skakać sobie.
mogliśmy zagrać w tą mapę, co ja zrobiłem.
Wow. Ej, no, skaczcie po biblioteczkach.
No.
A gdzie tutaj? A, tutaj żeś zaczął.
Tam, o, tam na początek, nie, tam, no, no, no. Wskakuj tam.
Aha, nie stąd.
No. I chyba trzeba wskoczyć tam na dół, z tego co widzę.
Bo mnie tak ścina.
Wow, jakoś mnie też. Jeśli chodzi o myszkę. O, tutaj coś mam. 3 samorodki.
Ej. Trochę trudna ta mapa.
Dobra, kto skacze?
Kurde, znowu spadłem.
Ja mogę. Au. I tu jakiś labirynt znowu mamy.
Dobra, to idę.
Poczekajcie, poczekajcie.
Nie lubię labiryntów.
Znajdzie jakieś O, ja znalazłem przejście. Skrzynka.
Dupę!
Samorod.
Ej, tepnij Rax. Sorry, ale znowu gdzieś zabłądziłem.
No, wskacz tu na dół. No dobra, już się tepnął.
Okej.
Wow.
Okay. Idziemy. I co teraz szukamy gdzieś kolejnego przejścia?
Tak, chyba tak.
No. O, wychodzi na to.
Coś mi się wydaje, że cholernie długi będzie ten odcinek.
O, dobra, już znalazłem.
No też mi się tak zdaje.
Teraz parkour. Ej, teraz parkour jest.
O nie.
Raxi. Dobra, mam samorodek jeszcze.
Nieźle, moi drodzy, witam w Złotej Piramidzie, ale to jeszcze nie koniec. Potraficie wejść na górę, od tamtąd będziesz już blisko do nagrody. Już jesteście blisko, dobrze. Gdzie to się zaczyna? Tu się zaczyna.
A ja nie mam miecza i eku.
Czekaj, bo to trzeba jakoś tak chyba ostrożnie. Ojej, oj.
Ej, Fox, ty padłeś wcześniej jakoś, czy nie?
Nie.
Aha, bo ja nie mam miecza.
Ja mam takie lagi, bo mnie tak ścina, że to po prostu masakra.
Po prostu wpadłem do złej dziury, ale dalej tam nie szedłem.
A.
Ej, tą stroną jest łatwiej.
Parkour.
Au, chociaż spadłem.
Parkour.
Patrzcie, gdzie ja jestem.
Oż ty. Tutaj jest łatwiej.
Przyszedłem, przyszedłem. Chyba to przyszedłem. Chociaż wątpię, bo teraz będzie chyba najtrudniejszy skok.
Spadłem. Ej, trochę chyba za trudniejszą sobie mapkę wzięliśmy na początek, nie sądzicie?
A,
Dobra, przyszedłem, przyszedłem.
A polamimy trochę jakoś to będzie.
ale co ja mam tutaj? Gdzie ja mam tu skoczyć?
Ej, patrzcie, ostatnie dwa skoki. Ostatnie dwa skoki mam.
Padniesz.
Mhm. <laughs>
No wiem, że spadnę.
Ale co ja mam zrobić? Ej, <laughs> gdzie dalej? Ej, to chyba zła droga.
Nie wiem, jak ten płotek trzeba przeskoczyć.
Dobra, ej, ostateczny skok.
Ej, można tu niszczyć rzeczy, czy nie?
<laughs> Nie.
Kurde, nie udało się.
Kiepsko.
Wiedziałem.
Wybierzcie tą drogę, tą co ja zawsze idę.
No dobra, dobra.
Gdzie ty idziesz?
Wow, wow. Czasem mam takie ładne ściny.
No właśnie, ja też mam taki, to przeszkadza.
No.
No troszkę.
No kurde, tutaj nie mogę skoczyć z tego. No w parkurze nigdy dobry nie byłem.
Au. Rax, którędy ty idziesz?
No, tędy w lewo. Tylko że mam takie ścinki nieprzyjemne.
A, dobra. No. Bywa.
Dobra, gdzie dalej? Tu.
A! Cholera. A, dobra, już wiem, jak to zrobić przy...
A i spadłem na drabince, no.
Kurde, za trudne. Nie lubię tych płotków.
Ej, patrzcie, znam łatwiejszą drogę, patrzcie na to. Patrzcie, ej, skaczesz, skaczesz, no zostaw mnie!
Zorki.
Skaczesz tu, tu i tu.
No okej.
Czekajcie, coś widzę. Wow.
A, okej, dobra. O kurde, jaki lag, bo...
A czemu?
Bullshit.
Ojeny, no. To mnie to zlagowało w tym samym momencie.
Ale kaleczymy.
Oj, cicho. Ja mam lagi, nie wiem czemu.
Jakbym tego nie powiedział, to by się nie zorientowali.
Oj to.
Cała prawda wyszła na jaw.
Skoczysz? Ja pójdę do tyłu.
A! Jestem. A! Kurde!
Au.
Trzeba drabinki się chwycić.
Kiepsko.
Kurde, uszy mnie bolą od tych słuchawek.
Ej, dobra, jeszcze chwilę popróbujemy i później będzie chyba trzeba zgamemodować.
Ej, a wy byliście w tamtym miejscu?
Ja byłem na drabinkach.
Tak.
Tam w tym rogu. Ale w tamtym rogu byliście, bo tam jest jakiś róg.
Tak, tak, no ja tam była skrzynka z tego, ze złotem, tak jakby.
Kurde, no ja muszę zrestartować Minecrafta, bo nie wyrobię. Zacznij Minecrafta, tylko weź i wyjść z serwera. Bo to po prostu masakra.
No, mnie jakoś w miarę jeszcze idzie.
Ej. Nawet nie mogę skoczyć na pierwszy stopień. O.
A ja się nie mogę zalogować na serwer.
A może dlatego, że jesteś głodny, nie? Zobacz sobie.
Nie, nie, nie. Full mam.
Noż kurde, no.
Okej. Ja sobie jakoś radzę tu.
A czekaj, co jest z tą drogą nie tak?
Czekajcie. Kurde! Nie wiem, jak przejść, jak jest drabinka i drabinka tak na ukos do góry.
No właśnie tam spadłem sobie. Aj.
No, też byłem.
Pooglądam was.
Kurde, wywaliłem z nitki. Ej, to co, game mode?
No tak mi się wydaje. Ale to nie wiem, czy ja mogę. Mam do tego permisję? Nie mam.
Ja mam do tego permisję.
Dobrze.
Wow.
O.
Zobaczę, czy działa taka komenda TPL.
O, ja też nie mogę. Au.
Lagi mam.
Dobra, wiecie co, ja wam dam obojgu opa i będziecie się tepać.
No dobrze.
Dobra, masz opa, UnLucky teraz.
<laughs>
Uuu, wow.
No i ty, Fox, też masz już.
I co, lecimy do góry teraz, tak, nie?
No to...
No po prostu do góry podlecie, nie? Oj, lagło mnie, dobra.
Opa, Gangnam Style mam.
<gasps> Jakie EQ tutaj jest, patrzcie. Weźcie sobie, wyłączcie game moda.
O, ja już wyłączyłem. Trzeba na tabliczkę chyba klikam.
Aha, dobra, to ja też, czekajcie, muszę sobie jedynkę zmienić na 0. O ty gnoju, wyłączyłeś mi game moda. Ej, oddawaj. Ktoś zakosił. Dobra.
Ile macie samorodków?
Ja mam 4.
0. Ja Foxowi jeden oddałem, co wcześniej miałem.
Ja mam 14.
Dobra, chodźcie tutaj.
<gasps> Jaki parkour, patrzcie na to, tutaj na końcu. Chyba będziemy lamić cały czas tutaj.
Nie lubię parkouru.
A gdzie jesteś?
Ej, tu jest skrzynka. O, dobra.
Kurde, wróciłem się.
Ej, tutaj nie ma drabinki.
Już za późno ostrzegałem cię.
Wow, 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 wow. Ja mam tam skoczyć? Kiepsko.
O! A.
Ej, ja jadę tam.
Ej, to jest jakieś
A
A nie, bo
przejście na dole.
jestem.
patrz, tu jest na dole drabinka, nie? I trzeba sobie zejść.
Są trzy dźwignie, pociągniesz odpowiednią.
O nie, no to mam jedną. Tam jest jedna.
Czyli są trzy dźwignie.
Tu jest druga.
Czekaj. Ping, poszukuj tu
O, jedną już.
Jednej lagi.
ważną wiadomość.
O, mam drugą. Przestawiłem. Na dół mają
O, mam jedną. Ej, mam
być, nie?
Ważne, co jest.
drabinkę. Mam drabinkę tutaj.
To tam jest wyjście takie i tam trzeba.
I tu gdzieś coś jest.
Dobra, to sięgniemy za byle jaką.
To już pociągnąłem za tą na dole.
Aha.
Ona ma...
To weź pociągnij za tamtą. Ej, dasz mi tą drabinkę? Daj mi tą drabinkę.
Ja nie mam. Ała.
Kto ją ma?
Nie wiem, ja nie mam. O, tu jest jakaś dźwignia. Aha, ona już jest przestawiona. Mają być na dół ustawione, nie? Kurde, i teraz no... Nie wiadomo, co robić. No się nam powinno to pięknie otworzyć.
Coś pewnie spieprzyliśmy. Ale czekaj, mamy drabinkę.
To.
Tutaj coś jest? Czy tu czegoś nie ma? Czy tu cokolwiek?
No to daj ją, daj ją, daj tą drabinkę.
Ale ja nie mam drabinki, ona jest w skrzyni. No to masz tu w skrzyni.
Ale no ja nie mogę tej skrzynki otworzyć.
No to już ci rzucam.
Nie mogę jej złapać, ej.
I trochę... <laughs> Trochę lamiasto nam to wychodzi. <laughs>
Nie.
No co to?
O dobra, już mam.
A ja tu rozwalam tą kratkę. <laughs> Haha! Fuck it.
Przeszliśmy.
Przechodzę. Bo ja to rozwaliłem.
Ej, wiecie, co się stało?
Co?
Ej, mam samorodek. Tu jest mięsko.
Ja się Cicho!
Zamk.
Ja się wylogowałem i mnie tepnęło o jeden poziom wyżej, niż wy jesteście.
No czekaj, tu jest płytka.
Pójście do góry.
Ej, weź przełaź. Tutaj.
No. Aha, i tutaj są drzwi, tak?
Nie mam pojęcia, co tam jest. Spróbuję tu przejść, ale...
Ej, tepnijcie się do mnie, bo ja to tak jakby to przeszedłem już.
Chociaż... No to poczekaj, bo my tu przechodzimy.
No tak, ale mnie tepnęło jeden poziom wyżej.
Ej, Fox, uratuj. Ej. Kurde. Ej, uratuj mnie ktoś.
Ale gdzie jesteś? No to chodź, wracaj.
<laughs> Ale ja chcę wrócić.
No to chodź.
No kurde, nie mogę, bo patrz, tutaj podejdź do mnie.
Ale ja ci tu otworzyłem.
Ale nie to, nie to, czekaj. Co innego.
Ej, już nie mamy powrotu.
Tu. Musisz po prostu depnąć i o, dobra.
O, fajne, to jest fajne, to mi się podoba. Ale co dalej?
No. Don't know. Nie wiem, może zabrać tą płytkę.
Ale nie, bo nie ma takiego...
A ja nie kapuję, o co tu chodzi.
Zniszczyłem ją, ale się nie zrobiło.
O! <laughs> To kiepsko. Czy niszczymy te drzwi może?
No, ale...
Ale my kaleczymy tego escape'a.
A weź w ogóle.
<laughs>
Ej, tepnijcie się do mnie.
Ale czekaj, bo my tu przechodzimy to. Chyba, <laughs> chyba.
<laughs> Przechodzimy.
A gdzie ty jesteś?
Zupełnie tak jak...
Oj.
Kto?
Raxi.
No mówiłem, wylogowałem się i mnie tepnęło jeden poziom wyżej, jak wy jesteście.
A to źle chyba, bo mamy tędy iść. To...
Kurde, rozwaliłem drzwi, ale poszła tylko jedna połowa. I się zrobiły z powrotem.
No dobra. Ja ich nie ruszam.
Ej, wiecie, gdzie ja jestem?
Nie.
Ej, wiecie, gdzie ja jestem? Cofnijcie się tam do tego parkura i musicie tam postawić dźwignię.
Cofnijcie
Znaczy to...
Ale my się nie cofniemy już, w tym problem.
jasne. Tepnij, kurde. I tak już to wyszło trochę inaczej niż powinno.
Cicho, cicho.
No, idziemy.
Ja.
A!
<laughs> Ło! Ej, nie, to tędy mamy iść, dobrze szliśmy.
Łombo kombo. O dobra, jestem.
Bo tu jest znowu parkour.
I co tutaj? Kurde, bo ja już nie wiem, co tutaj mamy robić w ogóle.
Ja już nie wiem w ogóle, gdzie jesteśmy, zgubiłem się.
No, też właśnie pogubiłem się.
Ej, bo zobaczcie, ej, chodź tutaj do mnie.
Gdzie etap w ogóle.
Patrzcie, ej.
No.
Tutaj są te drzwi, a tam naprzeciwko jest ten parkour, co wtedy tam spadliśmy do tej wody.
A, czyli chyba jesteśmy w dobrym miejscu.
Mhm.
Ale teraz tu nic nie ma. Ej, pod tą skrzynią coś jest. Nie wiem, mamy ją rozwalić, czy co? Chodźcie tu, zobaczcie.
Nie wiem.
Tutaj.
Gdzie jesteś?
No, w prawo. W prawo. I tu pod tą skrzynią coś jest, także nie wiem.
Mm. Aha, to są
O. <laughs> Chyba nie wrócimy.
trapdory.
<laughs> Dobra, niszczymy skrzynkę.
No.
A tam pod...
Trapdory.
A nie wiem, skakać tam? Dawaj, chodź. Ej, no nie! <laughs> To tędy trzeba iść chyba, wiesz? Ale weź poczekaj, chodź tutaj i weź stań jeszcze raz na tamtej płytce. Na tamtej, co tam, w tym więzieniu, nie, w tym więzieniu tam, co cię uwięziło.
Tutaj.
Idźcie tam we dwóch. Tutaj! Nie, cofnijcie się.
Au.
<laughs> Tu, gdzie wam otwieram.
Boż.
Tu. Tam jest płytka, weźcie na nią nadepnijcie.
A tu, no.
Po lewej, po lewej. Od razu jak wejdziecie, to po lewej. I stało się coś? Ja nadepnę na tą jeszcze.
Nie ma.
To wracajcie.
Nie ma. Możesz wejść.
I rozwalamy chyba to, nie?
<laughs> Dobra, wracaj.
Wow. Bo tędy chyba trzeba iść.
No.
Kalectwo, kalectwo.
O, nie, straszne, to jest po prostu...
<laughs> Kalectwo. Nie, nie wchodźcie mi pod miecz.
Au! A! Ale mnie ktoś sieka.
<laughs>
Ta. Jasne.
Jakie kalectwo.
Okej, ej, tam. Ej, wiecie co ja wam powiem? Czekaj, gdzie wy jesteście? A, tu jesteście. O, moje rzeczy.
Ile to już trwa? No znowu mi podszedłeś pod miecz, już kończyłem!
Ej, Fox.
O, dobra, jest.
Sam se otworzyłem. Dobra, to którędy?
Nie wiem, tu jest skrzynka, ała. Mam nagety. No zapewne.
I na górę pewnie, nie? O kurde, ej! Ale mi ścięło. Ja sobie cisnę na kreatywie, tylko nie mówcie nikomu.
Ej, coś do mnie strzeliło. Wow, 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 wow.
O,
A.
Lewo!
Aha. <laughs> Okej. Takie mini lagi. O, już jest dobrze. Ała, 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 mam pół serduszka.
Szkieleton.
ej kurde, wygląda jak to koniec by był.
Nie, chyba jednak. Chyba jednak nie.
To jeszcze nie to.
Tu trzeba coś pewnie wrzucić.
Jeszcze nie to. Gratis.
No złoto. To te złote samorodki.
Czemu?
Bo tak piszę na tabliczce.
Aha, to u mnie nic nie jest napisane.
A!
Gdzie?
TNT! TNT!
Ała, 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 ała.
Uciekacie!
<laughs> Nic nie zrobiło.
Pierdyknęło. Ej, to właśnie, to na tych tabliczkach coś jest napisane, tak?
Ale lecimy. Kurde. Krzesiwo.
To dobrze, bo ja nic na nich nie widzę. Ej, co, mamy spalić tą wełnę? Nawet nie pytam.
No. Jarasz po prostu.
Aj, palę się. <laughs>
A ja mam kreatyw.
No to wyłącz.
Nie mówcie nikomu. Dobra, wyłączam, żeby to było. Chociaż i tak już to zlamiliśmy na max. Wiesz tyle złota, ile się da i szybko uciekaj.
Dobra, nie wiem, gdzie mnie tepło.
A.
Bierz tyle złota, ile się da i uciekaj.
O kurde, ile sztab. Dobra, to zbieramy.
Jakoś mnie nie tepło, chyba że mi znowu lagło.
Ma być 64 sztabki ukryte. O, ja już mam 18.
Ja mam 27.
No bo są po 9. Aha, ha. I długie ten, długie to wejdzie.
Troszkę. Aha, czyli jestem dalej tutaj.
Troszkę po troszku i będzie.
Ile macie, bo już mam tego stack?
Ja właśnie jeszcze już prawie tak mam. 54, jeszcze jedna. Jeszcze jedno, jeszcze jeden, no. Kurde, o. Dobra, już mam więcej niż tak. I to wygrałem. <laughs> Mają być 64. Dobra, już tego nie zbieram więcej. Co to mamy? Jeden. O, idziemy.
Wow, wow, oh, wow.
Skocz. Ej, chodźcie.
Tam... Czemu tam TNT się rozwala?
O, żyję.
Nie wiem. Bo mówili, żeby zbierać i szybko uciekać, nie? To uciekamy. Dziękuję za granie.
Co, koniec?
O, nareszcie. Nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał. No, na pewno nie zapomnę. Gościu, możesz być pewny.
No mapka mi się podobała, chociaż <laughs> nie przyszliśmy jej do końca.
Trudno. Wyjście na górę. No to idziemy. Uhu. Ej, następnym razem ja proponuję zagrać moją mapkę.
O, dobry domek. Auć. Nie, co ja zrobiłem?
Jesteś wolny, zjedz melona. A rozwaliłem wszystkie melony. DND. <laughs> Rozwalamy. Dobra, też sobie wezmę. Gdzie to jest? Wow.
Ej, to skończyliście już tą mapę?
Aha.
Nie,
Tak.
A ciebie nie ma?
<laughs> ja buduję domek.
<laughs>
<laughs> Boże!
A my ją wsadzamy.
Ej, to możecie się tepnąć do mnie, bo naprawdę fajny domek. Nie, mój domek! O.
A wy już, ej, wy już skończyliście nagrywać?
Nie.
Nie?
Przecież się jeszcze nie pożegnaliśmy.
<laughs>
Węgiel widzę! Tak, kobla mam.
Skill.
I węgiel mam.
Wow. Show must go on.
O. O. Lubię to. O, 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 o.
Ej, dobra, to może kończymy już, co?
O, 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 a ja padłem. Ho, ho, ho. Szybko.
A gdzie masz ten domek, Fox?
Muszę, nie wiem, na spawnie od razu jak jest spawn, ten główny taki. Wow.
Dużo tutaj tego jest nabudowane. A tu jest jakaś wioska jeszcze. Dobra, dobra, kończymy, bo nie ma sensu przedłużać tego jeszcze dodatkowo.
Ej, to chodźcie do mnie. Kurde, ale mam się... O.
Dobra.
No ja właśnie lecę.
Do Fox.
Tylko nie wiem, czy ja tu jestem już, czy nie. Kurde, <laughs> mam takie lagi i nie wiem czemu.
Jestem na tym centralnym spawnie redstone prowadzicie.
A, ja ściągam grę. Oj, oj, oj.
Aha! To dlatego te lagi.
<laughs> No, możecie się do mnie tepać, mam super lepiankę.
Oj. Oj, ja się... O, dobra. <laughs> Zuber po prostu bardzo mi się podoba.
No.
<laughs> Jej nie ma.
Jaka szkoda.
No, kończymy.
Dobra, to kończymy.
No. Boom. Boom.
Dobra, boom, headshot, ja się z wami żegnam i kończę ten długi odcinek.
No, cześć, trzymajcie się i
Cześć.
No ja też kończę.
papa.